A na koniec wielki jubileusz Ochotniczej Straży Pożarnej, czyli 90-lecie. Tylko na Mazowszu jest aż 2000 takich jednostek.
OSP to prawie 700 tysięcy druhów ochotników. Na Mazowszu jest ich blisko 60 tysięcy. W wielu rodzinach ciemnogranatowy mundur jest przekazywany z pokolenia na pokolenie.
Poprzez dziadków, ojca, mnie i w tej chwili trójkę moich dzieci, wszyscy jesteśmy w straży.
Przed rokiem strażacy z Mazowsza wyjeżdżali do ponad 60 tysięcy akcji, między innymi wypadków drogowych czy klęsk żywiołowych.
W ciągu 5 minut, gdy usłyszymy syrenę, jesteśmy przy naszym wozie, jesteśmy gotowi pomagać ludziom wyjeżdżać do zdarzenia.
Szybkość reakcji jest największą siłą ochotników. W ciągu 15 minut są w stanie dotrzeć do poszkodowanych.
W małej miejscowości Ochotnicza Straż Pożarna jest naprawdę złotym środkiem, bo nie kosztuje dużo, a równocześnie zapewnia bezpieczeństwo. Ważne, żeby miała nowoczesny sprzęt.
Są jednak wyjątki od tej reguły.
Choć nasz samochód ma 45 lat, nie zamienilibyśmy na te nowsze z tego względu, że ten samochód wszędzie dojedzie, radzi sobie w trudnych terenach.
Z okazji jubileuszu 90-lecia OSP najbardziej zasłużeni strażacy ochotnicy otrzymali odznaczenia i medale.
Tak minął dzień w stolicy i w regionie. Dobrej nocy Państwu życzę. Do zobaczenia.